Media ujawniają, będzie nowy szef PO. Padło nazwisko Donald Tusk wraca na fotel przewodniczącego Platformy Obywatelskiej. Nieoficjalne ustalenia. Donald Tusk zastąpi Borysa Budkę i ponownie pokieruje Platformą Obywatelską, ujawnia Polityka. Tygodnik podkreśla, że potwierdził ten scenariusz w trzech niezależnych źródłach z otoczenia byłego premiera. Oficjalnie informacja o powrocie Tuska ma zostać przekazana najważniejszym politykom największej partii opozycyjnej na zarządzie krajowym, w środę 23 czerwca. Według tygodnika główne role w partii po powrocie Tuska na fotel przewodniczącego mają odgrywać byli ministrowie w jego rządzie, Bartosz Arłukowicz i Radosław Sikorski. Zdaniem dziennikarzy, w najbliższy weekend odbędą się kolejne rozmowy wąskiego grona szykującego PO do zmiany szefa. Polityka podała, że obecny lider Platformy Obywatelskiej Borys Budka może powrócić na stanowisko szefa klubu Koalicji Obywatelskiej, zastępując związanego z Rafałem Trzaskowskim Cezarego Tomczyka. Tusk, jestem gotów zrobić wszystko. W niedawnym wywiadzie dla TVN24 Tusk przyznał, że jest gotów zrobić wszystko, żeby PO nie przeszła do historii. Podkreślił, że Platforma, jako partia odpowiedzialnego centrum, jest absolutnie niezbędna, jeśli myślimy o wygranej w najbliższych wyborach parlamentarnych. Były premier został również zapytany o ocenę Budki. Z całą pewnością Platforma wymagała wtedy nowego impulsu, Borys Budka potrafił to zrobić, a później przeprowadził poprzez bardzo krytyczny moment, mówił. Jest dobrym szefem, który chyba nie daje w tej chwili ludziom pewności, zauważył. Wspólne oglądanie meczu Borys Budka i Donald Tusk 14 czerwca spotkali się, by wspólnie obejrzeć mecz Mistrzostw Europy Polska-Słowacja. Obecny szef Platformy zamieścił na Twitterze wspólne zdjęcie z przewodniczącym Europejskiej Partii Ludowej. Wszyscy dziś kibicujemy biało-czerwonym. Jesteśmy jedną drużyną, napisał Budka. O zamiarze spotkania z szefem Platformy Tusk mówił w wywiadzie telewizyjnym. Politycy mieli porozmawiać na temat sytuacji w partii i przyszłości PO, a także o roli Tuska.